Cześć, witajcie w następnym odcinku P S Site T V. E, dzisiaj pokażemy Wam Skulls of the Shogun Bona Fide Edition. Jest to gra, która wchodzi w skład czerwcowego PlayStation Plus i jest to strategia turowa w wydaniu humorystycznym. Zanim przejdę do wyjaśnienia, o co chodzi dokładnie w rozgrywce, słówko o historii, która tutaj odgrywa dosyć ważną rolę, aczkolwiek nie jest jakaś bardzo wciągająca, tak jak powiedziałem, jest podana w sposób humorystyczny. Kierujemy oto nad naszym generałem, szogunem, który po śmierci trafia do krainy zmarłych, aczkolwiek wszyscy go mają za kogoś podszywającego się pod prawdziwego generała. Jak się później okazuje, a, że tak, no nie będę zdradzał za bardzo fabuły, ale ta rozwija się w dosyć e, ciekawy sposób i szybko wychodzi e, dokładnie o co chodzi. No i naszym celem jest oczywiście zemsta. No i cała ta zemsta jest całym tym tłem fabularnym w tej produkcji, aczkolwiek a, jeśli ktoś odpali ten tytuł tylko dla samej rozgrywki, to się także nie zawiedzie. Mamy e, mapy, różne mapy, zależnie od tego, gdzie jesteśmy, w którym rozdziale. Na mapie znajdują się oprócz przeciwników i, i naszej ekipy, znajdują się także pola ryżu, które po opanowaniu będą nam dodawać co kolejkę dwadzieścia pięć jednostek tego ryżu.
Kapliczki, z których będziemy mogli za ten ryż przyzywać kolejnych nieumarłych wojowników, a także kapliczki, które pozwolą nam przyzwać mnicha. Rodzajów mnichów jest niewiele, są tylko trzy. Jest leczący, jest mnich salamandra, który atakuje ogniem i w dalszym etapie jest mnich kruk, który mm, korzysta z sił wiatru i pozwala na spychanie wrogów na, nie wiem, na kolce z krawędzi. To, jak będziemy grać, zależy od nas. Gra stopniowo wprowadza nas w mm, kolejne meandry rozgrywki, prezentuje nam stopniowo nowe jednostki, nowe sposoby gry, więc nie będziemy czuć się zagubieni. To jest nagranie z, powiedzmy, gdzieś pi razy oko pierwszej połowy gry, ale końcówki, więc pewne elementy tutaj będą, ale jeszcze nie wszystkie. Nie chciałbym też za dużo pokazywać. Dobra, przejdę już od razu do gry. By przejąć kapliczkę albo pola ryżu, wciskamy trójkąt i możemy wybrać sobie, co będziemy nawiedzać. To trwa kolejkę i w tym czasie, gdyby przeciwnik nas zaatakował, nie skontrujemy jego ruchu, więc musimy uważnie postępować w naszych planach. Ja tutaj od razu sobie jak najwięcej rzeczy na dzień dobry przejmę, żeby nie tracić czasu. Jak w lokacjach czasami pojawiają się także ukryte gdzieniegdzie e, butelki z napojami. Tutaj nie sięgnę tego tym łucznikiem, e, ale te butelki albo zwiększają atak, albo zapewniają regenerację energii. Musimy oczywiście to wypić. Każdy ruch kosztuje nas powiedzmy jedną jednostkę. Na początku każdej rundy mamy pięć, więc musimy odpowiednio rozdysponować nasze ruchy. Może się wydarzyć tak, że zabraknie nam po prostu kolejki, żeby kogoś zabić. Oczywiście możemy wczytać ostatnią rundę, to jest bardzo przyjemne w tej produkcji i pozwala na eksperymentowanie. I, ale lepiej po prostu sobie dobrze zaplanować, jak będziemy grać, żeby za dużo czasu nie tracić. Dobra, teraz przeciwnik zrobi swój ruch. Na normalnym poziomie trudności zachowują się dosyć racjonalnie. Czasami ich zachowanie jest przewidywalne, aczkolwiek starają się nas w miarę zaskoczyć. Nie jest jednak tak, że jest jakoś bardzo łatwo, czy też bardzo trudno. Dobra, ja tu sobie zaraz spróbuję. Albo i nie. Dopóki nie wykonamy, nie zatwierdzimy ruchu, możemy po prostu przejechać się po planszy, posprawdzać i wciskając kółko wrócić. Najeżdżając na przeciwnika zobaczymy jego zakres ruchów.
co nam pozwoli planować. Oczywiście łucznicy mają zakres ruchów większy niż na przykład piechota, a wciskając kwadrat widzimy dodatkowo zakres ich ataku, więc trzeba uważać przede wszystkim na łuczników. Można się przed nimi chować za, za głazami albo za innymi, za naszymi, że tak powiem, kumplami z drużyny. Aczkolwiek to jest ryzykowna taktyka. Dobra, ja sobie tutaj teraz obudzę generała. Ten, gdy śpi, to co kolejkę dochodzi mu jeden pasek e, życia, jeden punkt energii, bo to jest tak tutaj wyrażane na ich banerach, ale mogę go obudzić mm, i wyruszę nim do przodu. Za chwilę wam pokażę, gdy zabiję kogoś, e, inny element rozgrywki, czyli połykanie czaszek przeciwników. Po zjedzeniu trzech będzie, będę w stanie się zamienić z automatu w demona i ten dostaje mm, od razu dwa ruchy. Dzięki czemu mogę dwa razy zaatakować kogoś albo kogoś zaatakować i e, nie wiem, zjeść czaszkę albo przejąć e, kapliczkę, czy też pole ryżu. To już później wszystko zależy ode mnie. Dobra, wracam na swoją pozycję. Warto swoje jednostki zostawiać na naszych polach ryżu, czy też kapliczkach, gdyż co kolejkę będą odnawiać się nam dwa punkty energii. Dobra, mogę zginąć. Mogę się tego spodziewać, dobra. Oczywiście, gdy, gdy mnicha um, ulepszymy, to wraz z każdym poziomem zyskuje nowe, nowe czary. Na maksymalnym zysk- poziomie zyskuje czar wskrzeszania, który być może uda mi się zaprezentować, ale na razie pozbędę się tutaj łucznika i zjem sobie czaszkę. I przybyły mi trzy punkty energii i zyskałem jeden poziom. Jeszcze dwa i stanę się demonem. Dobra, teraz łucznik. Zaatakujemy tutaj wrogiego mnicha. Och, czasami gra ma problem z, z odpowiednim namierzaniem przeciwników. Naszych przeciwników i naszych e, członków drużyny, gdy stoją blisko siebie. Dobra, ruszę się generałem bliżej i z ryżu przyzwę sobie drugiego łucznika, który tutaj na dole będzie mi operował. I tak jak powiedziałem wcześniej, każdy ruch skutkuje nam mm, odjęciem jednego punktu, nawet jeśli wykupujemy, więc trzeba wszystko sobie dokładnie przemyśleć. Ok, przeciwnik się trochę otworzył, będzie mi teraz łatwiej.
Na pierwszy ruch wykonam swoim generałem. Zabiję tego typa i zjem jego czaszkę. Najszybciej opłaca się, najlepiej i najszybciej inwestować w naszego generała, bo ten, gdy zdobędziemy już dwa miecze, z automatu ma dwa ruchy, więc zamienia się w demona, w każdej kolejce ma trzy ruchy, no i ma bardzo dużo energii na dzień dobry. Zabijemy. No, co prawda nie zabijemy tego mnicha, ale od czego mamy łucznika? Ten oto łucznik skupi się na tym i dobijemy go naszym piechurem. Dobra, przejdziemy tutaj i czekamy na ruch przeciwnika. Oczywiście tutaj w tej grze jednostki także ułożone są na zasadzie kamień, nożyce, papier, czyli um, że tak to powiem, kawaleria jest słabsza przeciwko piechocie, a mocniej atakuje łuczników. Łucznicy są ogólnie dobrymi jednostkami, ale nie kontrują w walce w zwarciu. No więc musimy po prostu odpowiednio wybrać. Dobra, przyszedł wrogi generał, więc będziemy mieli trochę kłopotów. Dobra, zajmiemy się tutaj tym łucznikiem. Co ciekawe, atakując fizycznie przeciwnika, każda jednostka ma jakąś tam siłę odpychania. Najmocniejsza ma piechota i możemy to wykorzystać, tak jak w tym przypadku, i nakierować um, przeciwnika na kolce, które zadają mu dodatkowe obrażenia. Ten jest zabity, więc na, nasz łucznik pożre sobie jego czaszkę. Najlepiej inwestować w rozwijanie jednostek dystansowych, gdyż te bardzo często pozwolą nam na szybkie załatwianie wrogów. Chwila, czy są tutaj kolce? Są.
Nie dotarł, ale okej, wrócimy na swoje miejsce i będę liczyć, że wrogi generał mnie nie zabije. Rundy są dosyć krótkie, trwają po kilkanaście minut, czasami kilka minut. Dobra, generał nas załatwił. Dwóch za jednym zamachem. To nie jest dobre. Ale na szczęście mam tyle ryżu, by sobie przyzwać dodatkową jednostkę. Będę ich trzymał na dystans. Dobra, mnich. Mnicha możemy wykorzystać, żeby leczyć swoje jednostki. To też zrobiłem. A teraz walka na dystans. Każda jednostka ma określony zasięg ataku. Po jego przekroczeniu spada nam skuteczność o dwadzieścia procent. Jeśli przeciwnik dodatkowo kryje się w krzakach, jak na przykład ja teraz, to prawdopodobieństwo jego trafienia spada o kolejne dwadzieścia procent. Rundę możemy wygrać poprzez albo zabicie wszystkich przeciwników, albo wystarczy załatwić generała i wtedy pozostali przeciwnicy padają trupem. I to zaraz zrobię. O, nie ruszyłem swojego generała, ale dobra. Podejrzewam, że wrogi generał zajmie się zjadaniem czaszek. Chociaż nie, postanowił zabić moich łuczników. No dobra, ta runda nie, rozgrywa, nie rozgrywa się za dobrze, ale postanowiłem grać dosyć agresywnie, co czasami skutkuje szybszym końcem rundy, a czasami mm, problemami i stratą sporej liczby jednostek. Dobra, zaatakujemy mnicha, nie zaatakujemy mnicha. Gdy mamy poniżej określonego progu punktów życia, to nasze ataki są po prostu słabsze, więc musimy też pilnować, by nasze jednostki nie miały za mało życia, bo wtedy zbyt wiele nie zwojujemy. No ale dobra, załatwimy generała dwoma atakami. Więc nie będę dłużej się tutaj bawił, tylko załatwię generała. Dwa ataki mojego skutkują śmiercią przeciwnika. No i tak oto wygląda rozgrywka w Skulls of the Shogun Bona-Fide Edition. Tytuł jest dostępny za darmo, jeśli macie wykupioną usługę PlayStation Plus i go polecam, bo jest wciągający, mimo że kampania to jest około czterech godzin. Jest także tryb dla wielu graczy. No ale więcej dowiecie się z recenzji, która pojawi się już jutro. Dzięki Wam za oglądanie i zapraszam wkrótce do kolejnych materiałów z serii P S Site T V. Cześć!